Tu na Bagrach został właśnie postawiony taki fortepian za sto trzydzieści tysięcy złotych. No ale po co? No to jest trochę tak jak w filmach Barei. Nikt nie wie po co, ale to dobrze, bo dzięki temu nikt się nie będzie pytał. Pomysł tego fortepianu był dwukrotnie zgłaszany do budżetu obywatelskiego i dwukrotnie przegrywał w głosowaniu. No mieszkańcy uznali, że jest im niepotrzebny tutaj taki fortepian, a do tego jeszcze będzie hałasował. Ale Miszalski postanowił, że mimo tego, że ten projekt przegrywa w głosowaniu, to fortepian jednak tutaj stanie. W Krakowie jest wiele projektów, które wygrywały budżet obywatelski, a pomimo tego nie są realizowane. A zamiast tego, jak widzicie, realizowany jest projekt, który w budżecie obywatelskim dwukrotnie przegrał. No ale w sumie co się dziwić, przecież tak wygląda demokracja za P O. Niech ludzie jakoś sobie tam głosują, a ostateczne decyzje, jak to będzie, i tak podejmą działacze Platformy Obywatelskiej. Warszawa ma swoje gipsowe jajo za dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, a my w Krakowie mamy fortepian za sto trzydzieści tysięcy. Jak widać, Aleksander Miszalski bardzo mocno inspiruje się swoim partyjnym kolegą Rafałem Trzaskowskim.